Witam. Ten niedzielny poranek. No, dzisiaj zaczynamy kolejny dzień naszych wykopków. Zobaczymy, co dzisiaj akurat się dorwie, co dziś wykopiemy. Jakieś fanty może ciekawe wpadną. Do zobaczenia do pierwszego dołka. Na razie, hej. Tym razem dwadzieścia osiem, sygnał dwadzieścia dziewięć i trafiła się łuska. Łuska, nie wiadomo od czego, na pewno. A jedną tu znalazłem wcześniej od Mosina, możliwe, że też to samo, bo tu nie ma końcówki jeszcze takiego, co później się wkłada czubek. Ale okej, dobra taka znajdka. Do następnego. Na leśnej drodze sygnał dwadzieścia dziewięć, jak się okazało dziesięć, dziesięć złotych P R L. No dobra i to. Droga jak droga, zarośnięta troszkę leśna. Ale coś, zawsze coś. Do następnego. No niedaleko tej dziesiątki, też na tej drodze. Cofnąłem się deczko. trzydzieści jeden, dwa. Jak się okazało, dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych też z P R L. Hmm. Proszę bardzo. Nie wiem, który to rocznik. Jak dojrzymy, to siedemdziesiąty piąty. Ok. Na następnego. Dalej jesteśmy na tej drodze. Eee, co tak przeszukuję, tej leśnej. I w tym dołku e, okazało się krągłość. Tu coś albo jest zgniecione. Nie wiem dokładnie, to widocz, widoczny to jest moneta, ale nie mogę sobie, mm, bynajmniej w tym, tym akurat zobaczyć, jaka to jest. Ciężko do zobaczenia, bo to jest bardzo małe. Troszeczkę tak jakby minimalnie jakby zaśniedziały, może nie wiem, może nawet sreberko, nie wiem. Zobaczymy. Jeżeli mi się uda w domu do film, wy, wytrzeć to, wyczyścić bardziej, pokażę to na filmiku, jakie ujęcie jest blisko. Ok, na razie. Kolejny dołeczek. Słaby sygnał dwadzieścia trzy. Jak się trafiło. Ołowiana plomba.
O, coś takiego. Do następnego. Tym razem dostałem tutaj sygnał czterdzieści dwa, średnia głębokość. Myślę, że to będzie aluminium, ale sprawdzimy. Ok, na razie się wyłączę, jak będzie coś ciekawego, dodam. Dalej męczę tą nieszczęsną drogę w lesie. Samym e, kapsle po wódce, powiedzmy te monopole tak zwane. I nawet powiedzmy, zobaczcie, nawet taka rurka się, kolanko hydrauliczne się znajduje. A już na dzisiaj chyba skończę. Cieszy mnie właśnie to, że e, dziś znalazłem tą małą monetę. Za chwilkę, za chwilkę, jak może się uda, to wyciągnę. Pokażę jeszcze na końcu, e, jak ona wygląda. Hmm. Będę w domu, będę próbował to wyczyścić. Dojść do tego, co to za monetka. Nie wiem. Jakiś tam napis widzę, chyba mi się zdaje. Nie chcę trzeć. Nie chcę trzeć. Zobaczę właśnie. Kawałeczek tutaj brakuje, ale zobaczymy. Jak się uda wyczyścić, dodam jeszcze do zdjęcia. Do tego zdjęcie do tego filmiku. To na razie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!